Witam serdecznie wszystkich systemowców. Znowu jestem nad stawkiem. Spróbuję coś nagrać, jeśli mi tu coś nie przeszkodzi. Ale myślę, że nie. Tutaj jest pięknie, ale dość hałaśliwo, bo, bo tu obok jest mm, ulica dwadzieścia metrów za mną, więc zaraz coś przejedzie i będzie huk. Więc się przeprowadzę w inne miejsce. Chwileczkę pokażę tą dróżkę, jak zawsze. A tak z góry. Kukułki kukają, a my kukamy do nieba, aby się tam dostać. Stąd te myśli i refleksje, to jest takie nasze kukanie. A może tutaj spróbuję? Nie ma nikogo. Dobrze, to będzie tutaj. Ostateczny sens istnienia polega na tym, aby jak przystało na prawdziwe dzieci Boga, upodobnić się do Niego. Tylko On posiada pełnię życia. W Nim zawarta jest cała doskonałość, za którą tęsknimy od narodzin aż do śmierci. Gdybyśmy to zrozumieli, nawet nasza cywilizacja mogłaby być bardziej udana, spokojna, piękna i mądra. Można wyznawać różne religie, nie wiedząc jednak, kim jest Bóg, jaka jest Jego nauka i czego oczekuje od człowieka. Taka wiara nic nie daje. Jest antywiarą. Wiara musi być żywa, refleksyjna, filozoficzna w znaczeniu duchowym. Być, uni- być uniwersalnym to znaczy być przede wszystkim przyjaznym innym ludziom, stać się dla bliźnich samą miłością. O, tutaj pokazuję jeszcze całość. I tutaj kawałek uroczego krajobrazu. Przechodzimy dalej przy tym stawie. I jeszcze z tej strony bardzo piękny widok. Więc pośród tych drzew, traw jeszcze raz wszystkich pozdrawiam.
Tu obok jest wielkie osiedle. Wiele budynków. Znaczy to osiedle nie jest duże, malutkie w zasadzie, ale jest pięknie. Tam dalej mieszkam właśnie. Widać po prawej stronie. Jeszcze tak zaokrąglę się. <laughs> I tutaj wejdziemy w kwiatki. O. I jeszcze w takich krzaczkach przeczytam następną myśl. Czy miłość do Boga uważasz za najwyższy wymiar szczęścia? Jeśli nie Bóg, to kto? To co? Czy może forma przemijająca świata materialnego? Żeby uwielbiać, trzeba wiedzieć, co się uwielbia. Ludzie często ślepo kochają zniszczoną materię, a życie prawdziwe polega na dążeniu do wychodzenia poza nią, poza to zniszczalne i tymczasowe środowisko. Czy nie ma w tym jakiegoś nieporozumienia? O, tu widoczek też piękny, więc przekazuję te widoczki. Idziemy na drugi staw w tej chwili. Samochody jeżdżą, zaraz zobaczycie. O, przejechał. <laughs> Tutaj też jest pięknie, ale szumnie. Warkot samochodów. W ten sposób idę właśnie. Przeszedłem ulicę i idę ku tu w prawo zaraz. Samochody jeżdżą, to jak już mówiłem, jest tu dość wielki hałas. Tu jest takie wejście tajemne. To wejdę. Jest, udało się. Ależ tu jest piękne. Tu nagram pomimo tego szumu. Dobra. Ze spontaniczności i mądrości, która jest unikalna, wypełniona doskonałością i ducha, powstały wszystkie czujące istoty i w niej znajdują się Już się pogubiłem. I w niej znajduję spoczynek, lecz nie jest to ani konkretne, ani abstrakcyjne. Bóg jest zawsze ponad wszystkim. Tak tu jest pięknie teraz. Najlepsza pora roku. <laughs> I ponad wszystkim. Bóg potrafi znaleźć... Aha, nie, źle przeczytałem. Bóg potrafi zmienić zdanie i ma doskonały humor, słowa Ojca Pio. Bóg zmienia zdanie, ale zawsze z korzyścią dla nas, podkreślił Ojciec Pio. Wspaniały humor Boga i zmiany zdania to korzyść dla naszej wolności. Bóg obiecał wolność wszystkim i obietnicy zawsze dotrzymuje, słowa Ojca. No, takie tutaj piękny młody dąbek, młody buk. Kaczki już tam słychać. Warto poglądać właśnie taki krajobraz. Człowiek wypoczywa. I kilka myśli krótkich. Uniwersalny postęp polega na przeżywaniu życia z najwyższym celem, sensem i doskonałością, radością. Nieodwrotnie, jak politycy czy różne organizacje społeczne, ideologie to robią. My musimy żyć w inny sposób, innymi wartościami, ponadludzkimi. Ludzkie wartości są nikłe. Wszystko, co ludzkie, owszem, nie jest nam obce, ale to jest wszystko marność. Aby osiągnąć radość wielkich miar, potrzebne są wielkie i lekkie wysiłki duszy. Ludzie krytykują wszystko, ale błąd robią w tym, że nie krytykują samych siebie. Chociaż może być wiele rzek,